Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o takiej swojej autorskiej wersji, czyli modyfikacji meszu, a mianowicie o meszu dla nimf niejadków. W związku z czym najpierw trzeba by było zacząć od tego, żeby powiedzieć, co to w ogóle jest mesz. Mesz jest to taki posiłek dla papug, karma w zasadzie pełnoporcjowa, ona ma pewne wady, ale ja o nich dzisiaj mówić nie będę, natomiast w opisie do filmiku znajdziecie link do artykułu o meszu i tam będzie sobie można wszystko na ten temat przeczytać. Więc tak tylko w skrócie, jest to taka mieszanka, która składa się z nasion, z nasion roślin strączkowych. To jest bardzo ważne w tym meszu. Również warzyw, owoców i wszelkich innych dodatków podanych w takiej formie zblendowanej. I właśnie ta zawartość tych roślin strączkowych i nasion, a także to zblendowanie odróżnia mesz od um, sposobu podawania warzyw i owoców, jakim jest pokrojenie ich na drobne kawałeczki, czyli podawanie w takiej formie sałatki, co niektórzy z angielska nazywają chopem. Że mesz to nie jest tylko sposób podania warzyw i owoców, mesz to jest cała specyficzna karma dla, dla papug. Nimfy bardzo często nie chcą jeść nic poza ziarnem. Upierają się, są bardzo konserwatywne, bardzo trwałe w tym swoim niejedzeniu, będą jadły tylko ziarno. I dla takich nimf właśnie jest ten mesz, o którym dzisiaj mówię. Już kilkanaście papug, przynajmniej kilkanaście papug znam, o takich, o tylu wiem, które przekonały się i jedząc ten mesz zaczęły jeść właśnie warzywa i owoce i różną zieleninę. Także naprawdę warto spróbować i warto coś takiego tym papugom podawać. Co musimy przygotować? To co do normalnego meszu, czyli w dniu poprzedzającym ten dzień, w którym będziemy mesz robić, musimy przygotować nasiona strączkowe, również różne ziarna, nasiona, też orzechy, na przykład migdały są bardzo dobre, ponieważ musimy je namoczyć. No. Natomiast to, co będziemy przygotowywać dopiero w kolejnym dniu, to są wszelkiego rodzaju warzywa. Tutaj bardzo dobre, a często niedoceniane są nasze normalne okopowe rośliny, marchewka, pietruszka, seler, te najzwyklejsze. Bardzo ważne tutaj jest dodatek warzyw takich tych liściowych z ciemnozielonymi liśćmi. Tutaj na zdjęciu jest na przykład jarmuż, ale to mogą być też na przykład liście brokułów. No to mogą być liście rzodkiewki, czyli też takie, takie liście, których my normalnie nie jemy. Następnie wszelkiego rodzaju jakieś zioła, jakaś taka drobna zielenina, mikroliście, kiełki. Bardzo fajnym dodatkiem jest tymianek, który ma takie właściwości trochę konserwujące, zabezpieczające ten mesz.
I wszelkiego rodzaju suche dodatki, czyli jakieś suszone zioła, suszone kwiaty. To mogą być herbatki takie kwiatowo-owocowe, owocowe, które dodamy w takiej właśnie suchej formie do tego meszu. Nie mogą to być herbaty z dodatkiem herbaty normalnej, czarnej czy zielonej. To mogą być tylko czyste herbaty owocowo-kwiatowe. Ten dodatek suchy jest bardzo ważny, dlatego że on nam powoduje, to on troszeczkę te, te suche składniki wciągają troszkę wilgoci z naszego meszu i powoduje to, że ten mesz jest taki bardziej sypki. On nie jest taki bardzo mokry, bardzo, bardzo zbity. Czyli wszystkie te składniki poza tymi, tą suchą, tym dodatkiem suchym będziemy blendować. Bardzo ważne jest, aby zblendować to nie na taką papkę, tylko żeby zblendować to na taką, w takie drobne kawałeczki, żeby to było sypkie. Tak jak tutaj na tym filmiku to było pokazane. To musi być całość, musi być sypka. I jeszcze do tego dodamy te właśnie suche składniki i to będzie jeszcze bardziej powodowało, że ta mieszanka, ten mesz będzie taki sypki. I wszystko to, co mieliśmy, mieszamy. Mieszamy. Jeżeli mamy tego więcej, to lepiej wykorzystywać jakieś duże garnki albo nawet jakieś miedniczki, wiadra, dlatego że tak naprawdę tego meszu bardzo często robi się nam bardzo dużo. No i teraz przychodzi element, który jest właśnie tym elementem, który powoduje, że ten mesz jest tak dobry dla nimf, jak i dla innych również ziarnojadów. To jest kasza jaglana. Można tutaj również dać płatki jaglane. To jest normalne suche, nie jest to ani gotowane, ani moczone. Kasza jaglana to są po prostu, to jest po prostu kasza zrobiona z prosa, czyli to jest po prostu łuskane proso. Czyli to jest to, co normalnie nimfy na co dzień jedzą i dlatego to powoduje, że one tak bardzo ten mesz lubią. Nadajemy tego dosyć dużo. Na początku możemy nawet pół na pół to pomieszać z tym, z tą resztą tych składników. Później po kilku dniach, jak widzimy, że papugi to jedzą, to mieszamy, to po prostu dajemy tego, tej kaszy jaglanej mniej. Oczywiście mesz robimy od razu na dłuższy czas, ponieważ no, meszu się nie da zrobić takiej malutkiej ilości. W związku z czym po prostu zanim dodamy kaszę jaglaną, trzeba sobie podzielić to na kilka części. Do jednej części dać po prostu więcej tej kaszy jaglanej, do tych pozostałych części dodawać coraz mniej i potem po prostu będziemy wykorzystywać to w takiej kolejności, że najpierw wykorzystamy to, gdzie jest tej kaszy jaglanej najwięcej, a potem to, gdzie jest jej coraz mniej.
Nimfy po prostu będą grzebały w tych miskach, wyszukując mm, tą właśnie kaszę jaglaną, czyli to, to proso. Początkowo będą chciały dostać się do tego prosa, więc nie będą jadły za dużo tego meszu, ale zawsze coś troszeczkę skubną. I ostatecznie po jakimś czasie większość przynajmniej tych nimf, te, o których ja wiem, nauczyły się jedzenia. One jadły pomalutku, pomalutku, po kawałku jednym, po dwa kawałki, ale w końcu zaczęły jeść tego meszu coraz więcej. Jak zaczęły jeść coraz więcej meszu, to przynajmniej niektóre z nich zaczęły również jeść podawane warzywa w, w jakiejś innej formie. Dlatego tutaj mm, bardzo zachęcam do takiego podawania, bardzo zachęcam do robienia tego meszu, bo naprawdę jest to sposób, który dla tych nimf niejadków może być tak naprawdę jedynym wyjściem, żeby w jakiś sposób im te warzywa i tę wszystką, całą zieleninę, te wszystkie wartościowe składniki. Tutaj też oczywiście bardzo ważne są te rośliny strączkowe, które nam dostarczają przede wszystkim białka. To jest wszystko bardzo, bardzo ważne. Taki mesz porcjujemy do małych woreczków. Mogą to być takie woreczki strunowe, mogą być inne, mogą być też pojemniczki, na przykład takie szklane, też takie większe pojemniczki do lodu. Chodzi o to, aby w jednym pojemniczku, czy też w jednym woreczku była jedna porcja na jeden dzień. No i to wszystko razem mrozimy i następnie wieczorem możemy wyjąć taki jeden woreczek z zamrażalnika, włożyć do lodówki, to się nam do rana rozmrozi i rano podajemy papudze. Możemy też wyjmować od razu rano taki mrożony i lekko w kuchence mikrofalowej to rozmrozić. To nie ma być ciepłe, nie ma być gorące, ale może być takie lekko, lekko, takie po prostu letnie. I są papugi, które taki właśnie ten posiłek letni wolą. Także mam nadzieję, że zaczniecie robić mesz, zaczniecie robić tą specyficzną wersję dla nimf i że przede wszystkim waszym nimfom to zasmakuje, będą chciały to jeść. A jeżeli tak będzie, to podzielcie się takimi uwagami. Bardzo będę wdzięczna za, za wszelkie informacje, zarówno na priwa, jak i na grupach. Po prostu pokazujcie zdjęcia, pokazujcie, jak, jak nimfy to jedzą. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę dzisiaj i zapraszam na kolejne filmiki, które będą się pojawiały na moim kanale. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.